Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu ruszyło głosowanie w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza. 20-lecie pracowni hemodynamicznej w płockim szpitalu. Kampinoski Park Narodowy świętuje 65-lecie istnienia. Ruszyło głosowanie w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego Mazowsza. W tym roku możemy wybierać spośród 284 projektów zgłoszonych przez mieszkańców województwa.
Budżet Obywatelski Mazowsza wystartował już po raz piąty. W tym roku do dyspozycji jest aż 30 milionów złotych. Dla mieszkańców Mazowsza to możliwość bezpośredniego decydowania o tym, na co zostaną wydane środki z budżetu województwa.
Ja bardzo zachęcam, to już piąta edycja budżetu obywatelskiego województwa mazowieckiego. Przyznam się szczerze, że były obawy przy tych pierwszych edycjach, jak to będzie wyglądało, ale zainteresowanie jest bardzo duże.
W tegorocznej edycji mieszkańcy Mazowsza mogą wybierać się spośród 284 projektów. W BOMie znajdują się dwie pule, ogólnowojewódzka i podregionalna. Każdy mieszkaniec województwa mazowieckiego może wybrać jeden projekt z każdej z nich. Kategorii jest wiele, od ochrony zdrowia, sportu, edukacji i kultury, przez projekty zielone, inwestycje po aktywizacje społeczne.
My dzięki tym głosom, tym decyzjom zrealizowaliśmy już dużo inwestycji. Zachęcam bardzo serdecznie Państwa wszystkich do tego, aby wziąć taki czynny udział w kwestiach do teraz głosowania.
Do tej pory dzięki budżetowi obywatelskiemu Mazowsza na terenie całego województwa zrealizowano szereg ciekawych projektów i inicjatyw. Jednym z nich jest na przykład Akademia Aktywności Aquafitness 55+. Program ten ma na celu zwiększenie udziału osób po 50 roku życia w systematycznej aktywności fizycznej. Seniorzy dwa razy w tygodniu mogą uczestniczyć w zajęciach fitness na radomskich pływalniach.
To jest po prostu coś fantastycznego, jeszcze w naszym wieku, to jest super. Czujemy się młodsi, czujemy się odprężeni, wypoczęci.
I lepiej się śpi, i lepiej się funkcjonuje po prostu. No, także no, nie ma problemów ze zdrowiem, jakby nie było.
Zwycięskie inicjatywy to nie tylko sport czy inwestycje, ale także i edukacja. Jednym ze zrealizowanych projektów z budżetu obywatelskiego Mazowsza jest stworzenie vlogatorium, czyli miejsca, w którym zarówno nauczyciele, jak i młodzież mogą doskonalić swoje umiejętności w zakresie nowych mediów w profesjonalnym studiu nagraniowym.
Mogą nagrać tutaj lekcje, mogą przyjść z uczniami i stworzyć dzieło, które później będzie pokazywane, czy to na mediach społecznościowych szkoły, czy na jakichś konferencjach.
Na przykład jest wiele szkół, które przychodzą i robią u nas przedstawienia. Dzieci tutaj wchodzą, nie wiedzą, na co się piszą, nie wiedzą, jak to wygląda. Gdy kończą zajęcia z nami, mówią, że nie mogą się doczekać następnego spotkania, więc to działa.
Projekty w budżecie obywatelskim Mazowsza to także inwestycje w sferze medycznej. Specjalistyczny Szpital Wojewódzki w Ciechanowie z budżetu obywatelskiego Mazowsza korzysta już od pierwszej jego edycji. Dzięki niemu powstały nowe parkingi, zakupiono też samochody m.in. do medycznego wsparcia hospicjum domowego i przewozu badań, a także specjalistyczny ambulans do przewozu krwi oraz karetkę transportową.
W tym roku znów nasi mieszkańcy dostrzegli problem dużej kosztochłonności energetycznej naszej działalności szpitala i postawili na projekt zielonej energii. Dzięki temu już niedługo zaczniemy zabudowywać nasze parkingi instalacjami fotowoltaicznymi.
Zagłosować może każdy mieszkaniec województwa mazowieckiego, nawet niepełnoletni. W imieniu dzieci głos oddają rodzice. Na wybranie swoich faworytów mieszkańcy mają czas do 23 czerwca. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie bommazowia.pl. Zachęcamy do głosowania.
W tym roku mija 20 lat od utworzenia pracowni hemodynamicznej w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Płocku. Ponad 20 tysięcy zabiegów planowych i ponad 7,5 tysiąca zabiegów u pacjentów z ostrym zespołem wieńcowym to bilans minionych dwóch dekad.
Pomysł na uruchomienie pracowni hemodynamiki zrodził się 20 lat temu przy wsparciu wielu instytucji, w tym samorządu Mazowsza. Jej utworzenie było jednym z kroków milowych rozwoju Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku.
To było wielkie osiągnięcie. Wielkie osiągnięcie było w zakresie wyszkolenia lekarzy i stworzenia tam, jak podkreślali w swoich wystąpieniach, takiego przyjaznej atmosfery, takiego teamu, który ci lekarze, technicy, pielęgniarki stworzyli.
W pracowni hemodynamicznej wykonuje się zabiegi planowe i nagłe. Podstawą powodzenia jest zgrany zespół.
Myślę, że osiągnęliśmy bardzo przyzwoity poziom, jak na tak zwany regionalny szpital. Stworzyliśmy tutaj fantastyczny zespół, zespół składający się z pielęgniarek, z techników, z salowej. Wszyscy dbamy tutaj o nasz najwyższy poziom, jaki jesteśmy w stanie osiągnąć.
Zespół pracowni uczy się na bieżąco i ma do dyspozycji nowoczesny sprzęt.
Pracownia hemodynamiczna naszego szpitala posiada najwyższej klasy sprzęt, jeżeli chodzi o pierwszy, najważniejszy, czyli serce całej pracowni, czyli angiograf, plus dodatkowy osprzęt.
Zaangażowanie pracowników zostało docenione przez władze Mazowsza. Marszałek Adam Struzik, wręczając medale Promazowia, zwrócił uwagę, że poprzez innowacje i rozwój można skuteczniej ratować życie i zdrowie pacjentów.
Idziemy naprzód i poszerzamy możliwości ratowania życia i zdrowia ludzi.
Pracownia hemodynamiczna jest częścią oddziału kardiologicznego, który ma już rangę klinicznego.
Przyjdą do nas studenci, młode pokolenie, które będziemy zobligowani nauczyć, jak badać pacjenta, jak diagnozować choroby, nauczyć również pewnej takiej postawy moralnej i etycznej, która związana jest z wykonywaniem zawodu lekarza.
Cały oddział kardiologiczny jest największym oddziałem płockiego szpitala i zapewnia kompleksowe leczenie pacjentom z całego Mazowsza. Tylko w samym 2023 roku hospitalizowano tam prawie 3000 pacjentów.
Jeszcze kilkadziesiąt lat temu na dużym terenie obecnego Kampinoskiego Parku Narodowego były gospodarstwa rolne, pola uprawne i łąki. Dzięki staraniom województwa udało się odzyskać dzikość tego terenu. Park właśnie świętuje 65-lecie istnienia.
Kampinos to jeden z 23 parków narodowych położonych na terenie naszego kraju. Pod względem wielkości zajmuje wśród nich drugie miejsce. Kompleks ten to unikalny obszar przyrodniczy, który od lat przyciąga tłumy turystów nie tylko z Warszawy, ale i całej Polski. W tym roku Puszcza świętuje 65-lecie.
To jest w ogóle unikalna sprawa nie tylko w wymiarze mazowieckim, ale też europejskim, a nawet światowym. Bardzo rzadko się zdarza, że tak piękna przestrzeń, Park Narodowy jest w bezpośredniej bliskości stolicy. I on ma oczywiście wiele różnych zadań oprócz ochrony przyrody. No też na pewno jest wielką atrakcją turystyczną.
Granice parku ściśle przylegają do granic Warszawy, co sprawia, że Kampinos jest jedynym tej wielkości rezerwatem położonym tak blisko europejskiej stolicy. Park powstał w 1959 roku, a od 2000 roku jest rezerwatem biosfery UNESCO. Powierzchnia ponad 38 tysięcy hektarów bogata jest w różnorodne gatunki ptaków, a także roślin. Na przestrzeni kilkudziesięciu lat puszcza nieustannie się zmieniała.
To była inna puszcza, gdy tworzono Park Narodowy. Oczywiście puszcza miała zachowane te swoje wartości, choć bardzo ucierpiała podczas działań wojennych. Natomiast te wartości zachowały się w terenach bardziej niedostępnych, ale przez te 65 lat to jest zmiana kolosalna. Przybyło na tym terenie prawie 10 tysięcy hektarów lasu. Puszcza starzeje się, dziczeje, pomimo tego, co zachodzi wokół, bo no niestety nie oszukujmy się, te procesy wokół są takie dla przyrody niepokojące.
Charakterystycznym elementem Kampinosu są pasy wydm śródlądowych, które są jednymi z najlepiej zachowanych w Europie. Warto zaznaczyć, że z wydmami sąsiadują tereny bagienne, co bardzo różnicuje kampinoski krajobraz. Park bogaty jest również w różnorodną faunę. Możemy spotkać tam chociażby łosie, które stały się symbolem tego obszaru, a także sarny, lisy, jelenie czy bobry oraz bociany czarne i wilki. Szacuje się, że corocznie park odwiedza ponad milion turystów.
Park jest ważny dla polskiej przyrody, dla stolicy, dla Mazowsza, dla kraju.
Ale jest ważny również dla społeczeństwa. Lata pandemii w Polsce spowodowały to, że jeszcze bardziej zauważono Kampinoski Park Narodowy, jeszcze bardziej go zauważyli warszawiacy i nie tylko. I ta liczba wzrosła. Szacujemy w tej chwili, że będzie to rocznie około 1 300 000.
Kampinoski Park Narodowy położony jest na terenie trzech powiatów. W miejscowościach położonych na terenie puszczy nadal mieszkają ludzie. Z okazji jubileuszu Kampinosu powstała wystawa fotograficzna poświęcona rdzennym mieszkańcom tego obszaru.
Nasza wystawa poświęcona jest przede wszystkim człowiekowi. I to takiemu człowiekowi, który mimo wszystko zdecydował się w Puszczy Kampinoskiej zostać. Bo jak wiadomo, od lat 70. trwa w Puszczy na terenie Parku Narodowego wielki program wykupu gruntów na rzecz ochrony przyrody, prawda? I ludzie puszczę opuszczają, jest ich coraz mniej. Natomiast ta wystawa i ten album jest o tych, którzy zdecydowali się tu być do końca, mieszkać, no i tak sobie tutaj funkcjonują. A ja poświęciłem trochę czasu, porozmawiałem z tymi ludźmi, sfotografowałem ich, a przy okazji wpasowałem ich w to środowisko przyrodnicze.
Kampinoski Park Narodowy stanowi idealne miejsce do wypoczynku. Na terenie kompleksu dozwolona jest turystyka piesza, rowerowa, a nawet narciarstwo biegowe czy jazda konna wierzchem. Turyści do dyspozycji mają blisko 360 km znakowanych szlaków pieszych i 200 km szlaków rowerowych, co stanowi doskonałą bazę do aktywnego wypoczynku.
Jarmark, warsztaty i występy artystyczne. Za nami pierwszy w tym sezonie MAZOpiknik, który odbył się w Muzeum Wsi Radomskiej.
Cykl plenerowych imprez rodzinnych pod hasłem MAZOpikniki to nie tylko świetna zabawa, ale też edukacja, profilaktyka zdrowotna i promocja walorów turystycznych województwa.
Poprzez te wszystkie eventy promujemy bardzo kwestie samej turystyki, atrakcji w ogóle, czy zabytków choćby całego naszego województwa. Jesteśmy atrakcyjni pod tym względem i staramy się zachęcić samych mieszkańców też do takiej turystyki choćby weekendowej, żeby przemieszczać się po całym województwie. Pamiętajcie Państwo, że jesteśmy województwem wielkości Danii czy Belgii. 5,5 miliona mieszkańców to jest więcej niż choćby Słowacja, więc naprawdę tych atrakcji jest bardzo dużo i zachęcam, żeby te wszystkie atrakcje prezentowane na tych piknikach odnaleźć, a później zwiedzić.
W Radomiu oprócz Muzeum Wsi Radomskiej, Muzeum imienia Jacka Malczewskiego i Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia można również podziwiać wiele malowniczych terenów.
Bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby odwiedzać Radom. Bardzo gorąco polecam Radom jako destynację turystyczną i będę podkreślać to, że największą zaletą naszego miasta jest różnorodność. Z jednej strony mamy niesamowicie bogatą ofertę turystyczną, ale z drugiej strony takie miejsca jak choćby Muzeum Wsi Radomskiej czy Zalew na Borkach, które To miejsca w tak upalne dni jak ten dają ukojenie od upału.
Mazopiknik był dobrą okazją do zwiedzania radomskiego skansenu. Odwiedzającym zostały udostępnione obiekty muzealne oraz wystawy stałe i czasowe.
Ja bardzo serdecznie zachęcam do odwiedzenia naszych wystaw czasowych, czyli w Domu Ludowym wystawa od Adamaszku do Żakardu, wystawa plastyczna, malarska w Kurniku z Konar. Warto tam również zajrzeć. I oczywiście przechodząc przez muzeum nie można nie zauważyć fantastycznej wystawy fotograficznej Tomasza Sikory Świat widziany oczami Sikory. I oczywiście każda zagroda ma swój urok.
Nie zabrakło również miasteczka zdrowia, w którym można było między innymi skorzystać z bezpłatnych konsultacji lekarskich oraz wykonać EKG, sprawdzić swoją wagę i BMI.
Tradycyjnie nasza oferta jest bogata. Można wykonać spirometrię lub sprawdzić poziom tlenu w wydychanym powietrzu. Mamy również konsultacje z internistą, tam również zapraszamy. W tym samym namiocie można sprawdzić ciśnienie tętnicze. Mamy również namiot, w którym możemy nauczyć się samobadania piersi. Sprawdzimy również poziom cukru we krwi.
Na najmłodszych uczestników czekały gry, zabawy i konkursy z nagrodami, malowanie twarzy i plecenie warkoczyków. Mieszkańcy mogli też podszkolić swoje umiejętności taneczne i wokalne.
Nasze stoisko oferuje różne atrakcje w postaci kolorowanek, płyt, pieczątek, pocztówek. Serdecznie zapraszamy, które oczywiście obrazują nasz piękny folklor. Zapraszamy też przy okazji na wydarzenia, które już niedługo się odbędą, a mianowicie 8 i 9 czerwca piknik rodzinny z zespołem Mazowsze na terenie naszej siedziby Karolino Trębusy. Serdecznie zapraszamy, ponieważ wstęp jest wolny.
Widzimy, że z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie. Wszyscy się przyzwyczailiśmy do tego, że te mazopikniki na terenie województwa mazowieckiego się odbywają, co nas bardzo cieszy. Ten rok jest dla nas wyjątkowy, bo to jest rok jubileuszowy 25-lecia samorządu województwa mazowieckiego. W tym roku 10 mazopikników, w poprzednim roku było 15, ale poprzedni rok był takim początkowym rokiem jubileuszowym, czyli łącznie zorganizowaliśmy 25 pikników na 25-lecie samorządu województwa mazowieckiego. Mam nadzieję, że mazopikniki zostaną z nami na dłużej i w przyszłym roku również się będziemy bawić na mazopiknikach.
Gwiazdą wieczoru podczas radomskiego pikniku był Jacek Stachurski.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Przed nami oczywiście kolejne Mazopikniki. Najbliższy odbędzie się już 8 czerwca w Opinogórze Górnej. I to wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do zobaczenia za tydzień.